W tym odcinku pokażę, jak pobrać Labymoda 3 na SKlauncher, kiedy już Labymod 4 jest wyprodukowany. On jest łatwy, więc ja wam go pokażę. Wpisujecie sobie Labymod for Minecraft. Nie klikacie tego tutaj, tylko download, nie to, tylko order i wybieracie windows.exe. Chyba że macie macOSa, Windowsa, Linuxa i no to klikacie to. Ja już to pobrałem, więc włączacie Labymoda, włączacie ten installer, znaczy. No i tutaj wybieracie wersję, na którą chcecie. Ja wybiorę 1.12.2, tu chcecie Vanilla lub Forge, ale to jest najważniejsze. Tu nic nie ruszacie, tylko Minecraft Launcher. Klikacie Next. I piszę tu, czy chcecie z Optifine'em, czy bez. Ja chcę z Optifine'em. I tu wybieracie modyfikację. Czekajcie chwilę. Dobra, ja już wybrałem swoje modyfikacje. Możecie zgapić ode mnie. Ja teraz tylko włączyłem, bo ta minimapa to na niektórych serwerach nie działa. I klikacie dalej. Tu wszystko akceptujecie. Install. Ja zrobię malutkie cięcie. Dobra, piszę, że Labymod jest już pobrany. Mi to ileś czasu trochę zajęło. Wchodzicie w SKlauncher. Ja mam nową wersję, bo akurat była aktualizacja. Ja sobie chwilę poczekam. Ja zrobię cięcie. Dobra, mnie już zalogowało na konto i powinno tu być... Jezu, ile ja tego mam. O! Labymod 1.12.2. Klikacie graj.
Nie wiem, bo była jakaś aktualizacja i... To znaczy ja się nie logowałem, to mnie automatycznie zalogowało. Nie wiem dlaczego XD. Kurde, ci mnie to. Pobiera się to i ja będę po malutkiej przerwie. Jak widzicie, jestem na LabyModzie, wszystko tam. No jest, wszystko się wgrało. Jak widzicie, mam tutaj FPS-y, koordynaty. I tu macie LabyModa. I możecie sobie pobrać dodatki, jeśli tam jeszcze nie było jakieś. Macie popularne, najlepsze, najnowsze, polecane. No, normalnie. Ja sobie pobiorę taki tutaj. Nie. Ja się z wami żegnam, więc do następnego odcinka. Cześć.